Hejka, witajcie w następnym produktywnym vlogu w moim życiu. Dzień rozpoczęłam tak jak zwykle, zrobiłam sobie na śniadanie pancake'i, poczytałam, zaplanowałam dzisiejszy dzień, naszykowałam się na siłownię yy, i zrobiłam trening. Po treningu była mega ładna pogoda, więc postanowiłam, że sobie chwilę poczytam nad jeziorem. Po powrocie do domu zrobiłam sobie kawę, ogarnęłam paznokcie i poszłam do paczkomatu odebrać paczkę.
Hejka kochani, ogólnie moja paczka przyszła, a więc idę ją odebrać i pokażę wam zaraz, jak wygląda strój na siłownię i pokażę wam zaraz właśnie, jak wygląda, zrobimy opening, a więc zaraz wracam. Ok guys, mamy już paczkę i lecę do domu zrobić wam unboxing. Witajcie ponownie i tak jak mówiłam, robimy teraz sobie unboxing tej oto paczki, yy, czyli nowego stroju na siłownię. Yy, tutaj mamy broszurę i mamy nasz strój. To jest bluzka. Powiem wam szczerze, że to wygląda mega. To jest po prostu... Powiem wam, kochani, że jest naprawdę mega. I skoro już jesteśmy właśnie na temacie ubrań, no to na stronce Kajak Streetwear macie minus dziesięć procent rabatu z moim kodem, tutaj wam się wyświetli. I bardzo serdecznie zapraszam do zakupu. Na ich stronce mają mega fajne właśnie streetwearowe ubrania, jeśli jesteście fanami, fankami, albo po prostu lubicie właśnie uliczny styl, no to bardzo serdecznie wam polecam. Tutaj wam się wyświetli właśnie kilka artykułów z ich strony.
Hejka, ogólnie idę na miasto, oczywiście z wodą, bo woda jest must have. I idę zrobić zakupy, bo skończyło mi się jedzenie i muszę zrobić jakieś proteinowe zakupy, jak to ja. I ogólnie pokażę wam, jak będą jakieś nowości w Biedronce czy w Lidlu, to pokażę wam. I ogólnie pokażę wam również, co kupuję. A więc no.
Ogólnie powiem wam, że znalazłam takie coś. To jest dyfuzor jakby o, z soli himalajskiej, zapachowy. I pierwszy raz takie coś widzę, ale ogólnie jestem fanką kamienia solnego, a więc może kupię w przyszłości. I w ogóle w Action są właśnie fajne jakieś tutaj takie nowe rzeczy, jakieś olejki. Ogólnie zadecydowałam, że kupię sobie glinę, bo chciałabym sobie w sumie polepić, ulepić sobie wazon, bo why not, chciałam już od dawna. A, a więc biorę tą, to jest taki jakby o, taki light pink odcień.
Ogólnie to no way, kochani, mamy pumpkin spice coffee. Ja ogólnie byłam fanką tej kawy, yy, w sumie dalej jestem, ale zawsze ją piję w jesień. I nie spodziewałam się, że jakby będzie taka, wiecie, paczkowana. Pierwszy raz widzę. Więc ciekawe. Uwaga, patrzcie, Mozart Kugel. Kugel, no nie, nie wiem, co to jest, ale ogólnie kocham Mozarta i kupiłabym sobie to, ale kosztuje z dziesięć złotych.
Witajcie kochani już na zakończeniu tego vloga, bo wróciłam ogólnie już do domu z miasta i będę się teraz ogarniać. Mój telefon też jest na wyczerpaniu. E, już mam dwa procent, a więc to będzie tyle w dzisiejszym filmie. A mam nadzieję, że wam się podobało, że dotrwaliście do końca i jeżeli tak, to super. Zachęcam do zostawienia subskrypcji. E, pamiętajcie, z moim kodem blvamlkess dziesięć na ciuszki takie streetwearowe tego typu macie minus dziesięć procent na Kajak Streetwear. W opisie jeszcze daję nazwę, link i i tak dalej i tak dalej. I bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie i to tyle. Pa!